No właśnie, jestem ja i moje porąbane hobby. Czas gdy inni lubią, nie wiem, chodzić w góry, chociaż ja też lubię, to lubię się zajmować tępieniem tych owadów latających, zwłaszcza szerszeni. Chociaż w tym przypadku akurat mamy osy. Generalnie moje własne poddasze i od czasu, kiedy zacząłem się tym zajmować, śmiałem się, że osy mnie unikają. A tymczasem przeoczyłem moment, gdzie pojawiło się u mnie naprawdę spore gniazdo. Ale postanowiłem to wykorzystać, aby po raz pierwszy sprawdzić, jak to jest z usuwaniem gniazd przy pomocy odkurzacza. To jest środek, którego nie lubię używać u klientów. Bardzo skuteczny, ale pokrywa wszystko taką gęstą mazią. Na szerszenie się świetnie nadaje. No i minęło już trochę czasu. Tnę ten film, bo całość zajęła mi praktycznie pół godziny roboty w rosnącym upale. Ale tutaj już drugi środek, który ma na celu trochę rozpuścić tą maść, która powstała na gnieździe. No i oczywiście uspokoić zwierzęta. No i tu się bierzemy za rozbieranie gniazda. I powiem, że odkurzacz się całkiem dobrze sprawdza. Normalnie w takiej sytuacji przebicia tego gniazda miałbym już tu chmarę os latających naokoło mnie wściekłych. A tu generalnie mamy spokojną pracę. Tak, trochę czasu także wcześniej zmarnowałem na łapanie pojedynczych owadów. A temperatura na tym poddaszu rośnie. Się bierzemy do pracy. To jest generalnie papier, świetnie to wchodzi w odkurzacz. Też obawiałem się, że będzie się tutaj wszystko blokować, zatrzymywać. I praca o tyle fajna, że po prostu osy praktycznie od razu znikają w odkurzaczu. Jakieś tam pojedyncze owady, no z tak dużego gniazda to generalnie praca spokojna.
Jedna wada odkurzacza, jaką w międzyczasie zauważyłem, no to wstawiamy sobie na poddasze praktycznie ponad 1000-watowy grzejnik. Więc to robota albo na wieczór, albo bardzo wczesne godziny poranne, bo po prostu gorąco się robi bardzo szybko. Tak, tu wyciąłem trochę fragmentów związanych z przestawianiem wcześniej kamer. Trochę lepsze staram się dać oświetlenie, żeby samemu lepiej widzieć, no i żeby też kamera lepiej uchwyciła to gniazdo. Już się zmęczenie zaczyna pojawiać. W filmie to są 4 minuty, ale to było już chyba z 20 minut spędzonych na tym dachu. No, tak jak mówię, po części dlatego, że masę czasu zmarnowałem na początku na zabawę. Łapanie pojedynczych owadów, co w zasadzie mija się z celem.
Niestety wełna troszkę powyciągana będzie, ale tu już osy też narobiły zniszczenia i myślę, że próbując usunąć to tak standardowo do wiaderka, narobiłbym znacznie więcej bałaganu. I obok też widać drugą kamerę. Ta się niestety poddała dość szybko, tego nie zauważyłem. W związku z czym mamy tylko widok z perspektywy odkurzacza. Ale wydaje mi się, że to dość ciekawa perspektywa. Ale też można powiedzieć o tym, dlaczego te osy warto na domu usuwać. Się trafią osoby, które, nie wiem, nie są uczulone, osy im nie przeszkadzają i generalnie wszystko w porządku. One w zasadzie nie zaczepiane, też jakoś specjalnie agresywne nie są, chyba że ktoś przypadkiem na nie stanie. Ale niestety w takim domu robią masę zniszczeń. One te gniazdo konstruują z papieru, który robią przeżuwając drewno i są w stanie w takich drewnianych konstrukcjach porobić uszkodzenia. No, na pewno niszczą warstwę ocieplenia. Czasem się to da zauważyć, jak mamy osy, to na przykład nam się sypie styropian z okolic ich wejścia. No a tutaj jest obawa o te konstrukcje drewniane. Pszczoły natomiast, jeżeli ktoś by się ich obawiał, to wręcz warto zostawić, bo one po pierwsze nie mają takiej konstrukcji aparatu gębowego, żeby niszczyć drewno, a po drugie wręcz zalepią to drewno swoim kitem i raczej zakonserwują niż zniszczą.
Więc jak już nieraz mówiłem, jak się akurat nie boimy, nie mamy nikogo uczulonego, pszczółki zostawiamy. Widać, że gniazdo było naprawdę spore. Może z tej perspektywy tak dobrze tego nie widać, ale tych tutaj talerzy z larwami to wyciągam sporą ilość. No, nawet tego nie liczyłem w trakcie. Osy te, co już się tutaj do mnie dostały, wkurzone, próbują żądlić. Kolejne psikania, żeby je troszkę uspokoić. Się przez chwilę zaczęło robić gęściej. No i tutaj musiałem się wybrać po przedłużkę, rurę dłuższą do odkurzacza, bo już nie byłem w stanie sięgnąć tam na sam koniec. A dodam, że to jest strasznie niewygodna pozycja, bo stoję tylko na belkach. No i tak jak mówię, temperatura rośnie. W tym momencie to już praktycznie koło pół godziny nad tym pracuję. Ale to już widzimy, że doszliśmy do wełny. W zasadzie całe gniazdo wyciągnięte. Natomiast za chwilę podda mi się tutaj kamera i się niestety wyłączy. Ale to już był praktycznie koniec. Tam jeszcze była chwila pracy, jeszcze spryskanie całego tak za tą ścianę. Tam jeszcze była końcówka tego gniazda i to tyle.